Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie wydarzeń astronomicznych nadchodzącego miesiąca. Za nami sierpień, który jak z bicza strzelił. Pogoda była zmienna, ale dopisała w kluczowych momentach. Najpierw podczas maksimum Perseidów w nocy z dwunastego na trzynastego sierpnia, kiedy spędziliśmy aż pięć godzin na podziwianiu spadających meteorów, a w tak zwanym międzyczasie podglądając obiekty głębokiego nieba i planety. Potem pogoda dopisała podczas pierwszego zlotu społeczności patronów AstroLife w ośrodku Rysy w Bukowinie Tatrzańskiej. Niezapomniany weekend, mnóstwo rozmów, obserwacji przez najlepsze sprzęty i wymiany cennych doświadczeń, a także śmiesznych sytuacji, żartów i po prostu dobrej zabawy. Dziękuję Wam, patroni, i do następnego zlotu. Jak zawsze pod koniec miesiąca wyłoniliście najlepsze zdjęcia i jak zawsze konkurs stał na niezwykle wysokim poziomie. Najlepsze zdjęcie sierpnia według Was zrobił Grzegorz Kamiński, fotografując drogę mleczną na wyspie Jersey. Drugie miejsce zajęła mgławica Duch z Cefeusza, a trzecie Droga Mleczna nad Tatrami. Wasze wybory są dla nas niezwykle cenne, bowiem już powoli rozpoczynamy pracę nad trzecim fizycznym kalendarzem astronomicznym, a w nim znajdziecie zdjęcia waszych ulubionych astrofotografów z grupy Astrowiedza. Okej, przejdźmy już do tego, co zaserwuje nam wrześniowe niebo. Słońce minęło już na niebie gwiazdę Regulus. O godzinie dwudziestej pierwszej jest już ciemno, a nad ranem widoczny jest Orion. To oznaki jesieni, zbliżającej się wielkimi krokami. Księżyc na początku września widoczny będzie w drugiej połowie nocy i zakryje dwie gwiazdy z konstelacji Bliźniąt. Najpierw drugiego po drugiej w fazie dwudziestu pięciu procent zakryje Mepsutę, element figury Kastora i jedną z najjaśniejszych gwiazd Bliźniąt, a kolejnej nocy księżycowy rogalik zmaleje do szesnastu procent i dotrze do ręki drugiego z braci, gwiazdy Kappa Geminorum, którą zakryje o czwartej czterdzieści osiem. Poprawia się nachylenie ekliptyki do porannego horyzontu, dzięki temu księżyc widoczny będzie praktycznie do samego nowiu. Szóstego po piątej weź lornetkę i wyjdź na dwór. Spójrz nisko nad wschodni horyzont. W łunie początku dnia spróbuj odnaleźć księżyc w fazie jednego procenta. Na dostrzeżenie gwiazdy Regulus może być trochę za wcześnie, chociaż kto wie. dwadzieścia dwie godziny później księżyc będzie już w nowiu.
Ciemne wrześniowe noce, wolne od jego światła, czekają nas na przełomie pierwszej i drugiej dekady miesiąca. Wieczorem na niebie nadal dominować będą lutnia, łabędź i orzeł, a także inne gwiazdozbiory kojarzące się z latem, które niestety w tym miesiącu pożegnamy. Patrząc w niebo w środku nocy naprawdę poczujemy nadchodzącą jesień. Do zenitu zbliży się etiopska księżniczka Andromeda wraz ze swoim skarbem galaktyką M trzydzieści jeden, o której w końcu pojawił się film na kanale. Link odnajdziesz w przypiętym komentarzu. Koniecznie go obejrzyj, zanim wybierzesz się na jej obserwację. W okolicach zenitu odnajdziemy również Cefeusza i Kasiopeję, czyli rodziców etiopskiej księżniczki oraz nieco niżej po stronie wschodniej jej wybawcę i męża Perseusza. Dominującą figurą na południu będzie Pegaz. To właśnie na tle Pegaza widoczne są galaktyki, które widzicie na wrześniowej stronie naszego fizycznego kalendarza, Kwintet Stefana. Obserwowaliśmy je także na żywo podczas sierpniowej nocy Perseidów. W środku nocy na południu odnajdziecie osamotnioną jasną gwiazdę świecącą biało-błękitnym blaskiem. To Fomalhaut, najjaśniejsza gwiazda ryby południowej, nazywana często gwiazdą jesieni. Wrześniowe noce są już zauważalnie dłuższe. Przed godziną piątą będzie jeszcze całkiem ciemno. Perseusz dotrze wtedy do zenitu. Wysoko wzbiją się już Woźnica, Byk i Bliźnięta, a niżej zobaczymy Oriona oraz jego dwa wierne psy. Wrześniowe poranki przyozdobi najjaśniejsza gwiazda ziemskiego nieboskłonu Syriusz, ukazujący się nisko nad południowym wschodem. Wszystkie gwiazdy sześciokąta zimowego są już widoczne przed świtem, choć upłynie jeszcze trochę czasu, zanim zdominują nocne niebo. Podczas bezksiężycowych wrześniowych nocy warto zwrócić uwagę na kilka mniejszych ciał naszego układu. Po nieco ponad siedmiu latach w okolice Słońca powróciła kometa cztery P Faye. dziewiątego września znajdzie się w peryhelium. To obiekt dla najambitniejszych obserwatorów. Z jasnością dwunastu magnitudo widoczna jest tylko pod ciemnym niebem przez duże amatorskie teleskopy. Została odkryta w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku przez francuskiego astronoma Hervé Faye'a w Obserwatorium Królewskim w Paryżu, a nad wyznaczeniem jej orbity głowili się tacy wielcy astronomowie jak Thomas Henderson, Otto von Struve czy Urbain Le Verrier. Jest kometą z rodziny komet Jowisza o punkcie peryhelium położonym za orbitą Marsa. Jądro kometarne ma trzy i pół kilometra średnicy. W Rybach, blisko granicy z Wodnikiem, odnajdziemy też planetoidę Pallas, która w tym miesiącu znajdzie się w opozycji do Słońca. Do jej zauważenia wystarczy lornetka. Pallas wędruje we wrześniu ruchem wstecznym pod bardzo dużym kątem względem ekliptyki. Pod koniec miesiąca przejdzie już do Wodnika, a w połowie października niedaleko minie gwiazdę Hydor.
Księżyc, powracając na niebo wieczorne, spotka się z Wenus w dniach dziewiątego i dziesiątego września. Niekorzystnie nachylona ekliptyka do wieczornego horyzontu sprawia, że obiekty zachodzą bardzo szybko, pomimo całkiem dużej elongacji. Próbę obserwacji należy więc podjąć około czterdziestu minut po zachodzie słońca, najlepiej przy pomocy lornetki. Każdego kolejnego wieczoru księżyc będzie widoczny nieco wyżej, dwunastego dotrze do Skorpiona. Tam zobaczymy go w towarzystwie gwiazd tworzących szczypce Skorpiona oraz jasnego Antaresa. We wrześniu Skorpion zachodzi jednak całkiem wcześnie, a po drugiej stronie nieba wyłania się konstelacja Byka. W tym gwiazdozbiorze widoczna jest Ceres, planeta karłowata, która tej nocy znajdzie się blisko Aldebarana. Wyłuskacie ją za pomocą dużej lornetki lub małego teleskopu. Szukajcie około jeden stopień poniżej pomarańczowego oka byka. trzynastego września srebrny glob znajdzie się w pierwszej kwadrze. Dokładny moment tej fazy przypadnie już po jego zachodzie, a kolejnego dnia czeka nas maksymalna elongacja wschodnia Merkurego. Niestety, niekorzystnie ułożona ekliptyka do wieczornego horyzontu, o czym już wspominałem, pozbawi nas szans na jego obserwacje. Po sierpniowych opozycjach gazowych olbrzymów Saturna i Jowisza przyszła kolej na Neptuna, który w opozycji do Słońca znajdzie się w połowie września. Teoretycznie to najlepszy czas do jego obserwacji, a w praktyce w przypadku tak odległych planet jak Uran czy Neptun opozycja niewiele wnosi. Nie odczujemy większej jasności obiektu czy też jego większych rozmiarów, choć fakt, że widoczny jest przez całą noc i góruje w środku niej, wydłuża maksymalnie czas, jaki można poświęcić na jego obserwację. Neptun nie jest widoczny gołym okiem. Do jego odszukania potrzebujemy przynajmniej lornetki. Początkujący obserwatorzy mogą mieć więc z tym problem. W okolicy brakuje jaśniejszych gwiazd, które mogłyby posłużyć jako drogowskazy. Jednak niemal cały wrzesień spędzi wewnątrz mocno pochylonego rombu złożonego z gwiazd szóstej i siódmej wielkości. Zlokalizowanie rombu mogą ułatwić nieco jaśniejsze gwiazdy wodnika. szesnastego września o godzinie dwudziestej drugiej nisko na południu zobaczymy Księżyc, a nad nim Saturna, którego jasność powolutku maleje. Kolejnej nocy srebrny glob znajdzie się pomiędzy gazowymi olbrzymami, a osiemnastego znajdzie się bliżej Jowisza. Na to spotkanie warto będzie spojrzeć nawet nieco wcześniej, tuż po zapadnięciu zmroku, nisko nad południowym wschodem. Noce w drugiej połowie miesiąca zdominuje blask księżyca. Służyć mu będzie nachylenie ekliptyki, dzięki któremu każdego wieczoru wschodzić będzie tylko kilkanaście minut później niż wieczoru poprzedniego. Wrześniowa pełnia naszego kosmicznego sąsiada przypadnie w nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego na tle konstelacji Ryb.
dwudziestego drugiego września o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeden Słońce dotrze na niebie do punktu wagi i rozpocznie się astronomiczna jesień. Promienie naszej gwiazdy padną prostopadle na równik, a obie półkule naszej planety będą równomiernie oświetlone. Pierwszym zjawiskiem najbardziej kolorowej pory roku będzie spotkanie Księżyca i Urana wieczorem dwudziestego czwartego września. Po dwudziestej drugiej oba obiekty dzielić będzie odległość około trzech stopni. Najlepiej obserwować to zjawisko przez lornetkę. Kolejnej nocy Księżyc tuż po wschodzie znajdzie się blisko Plejad, a następnego wieczoru zobaczymy go nieopodal Aldebarana i gromady Hiady. Wrzesień zakończymy ostatnią kwadrą Księżyca dwudziestego dziewiątego o godzinie trzeciej pięćdziesiąt siedem. Stało się, moi drodzy, wkraczamy w tę mniej przyjemną część roku, choć dla miłośnika astronomii dłuższa noc oznacza jeszcze więcej czasu spędzonego pod gwiazdami. Życzę Wam dobrej pogody we wrześniu i do zobaczenia. Cześć!